Jak nie kupować? Jak nie kupować tych wszystkich produktów, które są nam oferowane w hipermarketach i opamiętać się w odpowiednim momencie i zacząć ratować swoje zdrowie. Dlaczego o tym mówię? Nie jestem lekarzem, nie jestem naukowcem, a jednak chcę do Państwa mówić o zdrowiu. A ponieważ przez te kilkanaście lat zajmowałam się markami ekologicznymi, dobrymi dla zdrowia, pochodzącymi ze Skandynawii, to bardzo dużo miałam do czynienia z toksykologami, z naukowcami, z profesorami, którzy dopuszczali produkty na rynek po ich certyfikacji. To chciałabym Państwu przybliżyć właśnie tę wiedzę, która dotyczy produktów, certyfikacji, legislacji. To, to są produkty z mojej kosmetyczki, a nie, nie są opłacone przez firmę. Także tutaj to, co Państwu polecam, to są produkty, których certyfikaty chcę Państwu pokazać, dlatego że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent produktów kosmetycznych, o które mnie pytają różne osoby, nie nadaje się, żeby polecić. A więc łatwiej mi jest powiedzieć od razu, co warto polecić, żeby zrobić drogę na skróty.